Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozwólmy się poprowadzić słowom Ewangelii. Z Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto nie wchodzi do owczarni przez bramę, ale wdziera się inną drogą, ten jest złodziejem i rozbójnikiem. Kto jednak wchodzi przez bramę, jest pasterzem owiec. Temu otwiera odźwierny, a owce słuchają jego głosu. Woła on swoje owce po imieniu i wyprowadza je. A kiedy wszystkie wyprowadzi, staje na ich czele, a owce postępują za nim, ponieważ głos jego znają. Natomiast za obcym nie pójdą, lecz będą uciekać od niego, bo nie znają głosu obcych. Tę przypowieść opowiedział im Jezus, lecz oni nie pojęli znaczenia tego, co im mówił. Powtórnie więc powiedział do nich Jezus: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, ja jestem bramą owiec. Wszyscy, którzy przyszli przede mną, są złodziejami i rozbójnikami, a nie posłuchały ich owce. Ja jestem bramą. Jeżeli ktoś wejdzie przeze mnie, będzie zbawiony. Wejdzie i wyjdzie i znajdzie paszę. Złodziej przychodzi tylko po to, aby kraść, zabijać i niszczyć. Ja przyszedłem po to, aby owce miały życie i miały je w obfitości. Za kim podąża moje życie? Właśnie w ten sposób mogę to sprawdzić, czy wchodzę w życie w obfitości, czy doświadczam pełni, czy doświadczam tego, że żyję, tego, że życie nie budzi we mnie lęku, że się spełniam w tym, w czym dziś jestem. To jest jeden ze znaków tego, że idę za głosem dobrego pasterza, tego, który wyprowadza mnie z niewoli, tego, który prowadzi mnie do wolności, tego, który prowadzi mnie tam, gdzie jest prawdziwy pokarm. Jezus mówi też o sobie, że jest bramą owiec, czyli stawia siebie niejako jako cel, czyli jest tym, do którego zmierzamy. Jeśli przez niego wejdziemy, wchodzimy w przestrzeń życia. Co to znaczy przejść przez bramę, którą jest Chrystus? To znaczy wejść właśnie w przestrzeń Królestwa Bożego, czyli tą przestrzenią jest realizacja Słowa Bożego. Znajdujemy się zawsze w tej przestrzeni, kiedy żyjemy tym Słowem, które Bóg do nas wypowiada w Jezusie Chrystusie, bo On jest Słowem wypowiedzianym do nas przez Ojca. Od tego zaczyna się nasza droga do obfitości, do pełni życia.
Od poznania Jezusa w Ewangelii. Dziś pewnie po raz kolejny w życiu jesteśmy zaproszeni do tego, żeby zweryfikować siebie w tej przestrzeni, czy w słowach Ewangelii rozpoznaję głos dobrego pasterza. Zobaczcie, że tu jest budowana przez dzisiejszą Ewangelię właśnie ta zależność. Słowo, któremu ufam. Słowo, które jeśli zrealizuję, ufam, że trafię w miejsce, gdzie jestem bezpieczny, trafię w miejsce, gdzie jest dla mnie pokarm, czyli gdzie jest dla mnie życie. Czy niesiesz w sobie tą wiarę? Czy rozwijasz ją w sobie? Wiarę w to, że słowo Chrystusa to słowo dobrego pasterza, czyli kogoś, kto się troszczy o twoje życie. Słowo, za którym jeśli podążysz, to znajdziesz się w tej przestrzeni życia. Zobaczcie, że owca, słysząc głos swojego pasterza, może też pójść całkiem w innym kierunku. Wtedy naraża swoje życie. I dlatego warto rozwijać w sobie tą zdolność do zaufania Chrystusowi. Dlatego dziś spójrz na Niego jak na dobrego pasterza, czyli tego, który świetnie wie, gdzie jest pokarm dający życie. Tego, który jest gotowy ochraniać cię. Tego, który staje się bramą wprowadzającą w przestrzeń życia. On buduje w nas ten obraz, żeby obudzić w nas zdolność do zaufania Jego Słowu. Żebyśmy nie dali się zatrzymać wątpliwościom, własnemu lękowi, tylko żebyśmy weszli w realizację słowa, które On wypowiada do nas. Boże żywy, Duchu Święty, prowadź mnie drogą Słowa Bożego, prowadź mnie drogą, którą jest Chrystus. Amen.